Drodzy emeryci, drodzy widzowie, zbliżamy się do wyjątkowego momentu roku, w którym nie tylko przygotowujemy się do świątecznych spotkań, ale także oczekujemy ważnych decyzji dotyczących naszych finansów i codziennego życia. Grudzień 2025 roku już teraz zapowiada się jako miesiąc przełomowy, ponieważ Zakład Ubezpieczeń Społecznych ogłosił wiele zmian, które mają wejść w życie jeszcze przed zakończeniem roku kalendarzowego. To wiadomości, które wywołały ogromne zainteresowanie wśród seniorów, bo dotyczą zarówno wysokości świadczeń, jak i sposobu ich przeliczania, a także nowych form wsparcia, które mogą realnie poprawić sytuację wielu osób starszych. Dzisiejszy materiał przygotowałem po to, aby wszystko uporządkować, przedstawić w przystępny sposób i pomóc Wam zrozumieć, czego dokładnie można spodziewać się w najbliższych tygodniach. ZUS poinformował, że grudzień będzie miesiącem intensywnej modernizacji całego systemu wypłat emerytur. Pierwsza i prawdopodobnie najgłośniej komentowana zmiana dotyczy ponownej weryfikacji dokumentacji emerytalnej osób, które mogły w przeszłości nie uwzględnić wszystkich okresów składkowych lub nieskładkowych. Wielu z Was pamięta czasy, kiedy zmieniało się zakład pracy nawet kilka razy w roku. Czasem podejmowało się różnego rodzaju zajęcia dorywcze, często bez pewności, że każdy szczegół zostanie później odnotowany w systemie. ZUS przekazał, że dzięki nowym procedurom informatycznym, które zostały wdrożone w tym roku, możliwe stało się szybkie i bardzo precyzyjne odnajdywanie brakujących danych, a co za tym idzie korekta wysokości świadczeń. Co najważniejsze, ten proces ma charakter automatyczny. Oznacza to, że nie trzeba składać żadnych dodatkowych wniosków. Jeśli system zauważy rozbieżność w dokumentacji lub odnajdzie brakujące okresy składkowe, emerytura może zostać podwyższona bez waszej ingerencji. Tylko w sytuacjach, kiedy dokumenty budzą wątpliwości i wymagają potwierdzenia, ZUS poprosi o dostarczenie odpowiednich papierów. Dla wielu osób grudzień może być więc miesiącem przyjemnych niespodzianek finansowych, ponieważ już teraz mówi się o tysiącach seniorów, których świadczenia zostaną skorygowane na korzyść. Drugą dużą zmianą są nowe zasady tak zwanego przeliczenia kwartalnego. Do tej pory taka możliwość istniała, ale dotyczyła jedynie osób, które udokumentowały nowe okresy składkowe lub posiadały ważne dokumenty wpływające na wysokość emerytury. Było to ograniczone, czasochłonne i wielu seniorów nawet nie próbowało składać wniosków, obawiając się długich procedur. Od grudnia ma się to zmienić. ZUS zapowiada, że przeliczenia będą możliwe częściej, a cała procedura stanie się znacznie bardziej elastyczna. Szczególnie ważne jest to dla emerytów, którzy wciąż pracują zawodowo. Dzięki nowym zasadom ich wynagrodzenia będą szybciej i sprawniej uwzględniane w wysokości świadczenia, co pomoże dokładniej odzwierciedlać bieżące realia finansowe. ZUS podkreśla również, że zmiany te mają zapewnić większą przejrzystość i ograniczyć przypadki, w których na korektę trzeba czekać miesiącami.
Dużo emocji budzi też kwestia świadczeń dodatkowych. Grudzień to miesiąc, w którym wydatki rosną. Święta, wyjazdy rodzinne, prezenty dla wnuków – wszystko to sprawia, że seniorzy często zastanawiają się, czy ich budżet pozwoli im przeżyć ten okres bez stresu. W odpowiedzi na te potrzeby ZUS ogłosił nowy system wsparcia dla emerytów pobierających najniższe świadczenia. Wcześniej dodatki kierowano przede wszystkim do osób otrzymujących minimalną emeryturę, jednak teraz planowane jest rozszerzenie grona uprawnionych. Wprowadzony zostanie trójstopniowy próg dochodowy, który umożliwi objęcie pomocą większej liczby osób. W zależności od wysokości podstawowej emerytury ZUS obliczy dodatkową kwotę, która ma mieć charakter procentowy. Organ tłumaczy, że taki sposób ustalania wartości dodatku jest bardziej sprawiedliwy, bo pozwala uwzględnić różne sytuacje życiowe i finansowe seniorów. Celem jest dotarcie do tych, którzy naprawdę potrzebują wsparcia, szczególnie w okresie zimowym, kiedy koszty życia rosną w zastraszającym tempie. A skoro mowa o zimie, ZUS poinformował także o nowym dodatku energooszczędnościowym. Jest to rozwiązanie, które ma pomóc seniorom radzić sobie z wysokimi kosztami ogrzewania i energii. Dodatek ten będzie wypłacany jednorazowo w grudniu i obejmie osoby spełniające kryteria dochodowe, a także korzystające z konkretnych form ogrzewania. Algorytm wyliczania kwoty dodatku został opracowany przez Ministerstwo Rodziny i ma na celu uwzględnienie rzeczywistych kosztów związanych z utrzymaniem ciepła w domach i mieszkaniach. W praktyce oznacza to, że seniorzy korzystający z ogrzewania elektrycznego, gazowego czy hybrydowego mogą liczyć na konkretne wsparcie finansowe, dzięki któremu łatwiej będzie przejść przez najzimniejsze miesiące. Istotnym elementem grudniowych zmian jest zupełnie nowy model obsługi emerytów, który ma usprawnić komunikację i ograniczyć konieczność osobistych wizyt w placówkach. Każda osoba pobierająca świadczenie otrzyma indywidualny harmonogram obsługi, dostępny elektronicznie. Harmonogram będzie określał, kiedy ZUS analizuje dokumentację, kiedy mogą pojawić się ewentualne korekty oraz kiedy emeryt może spodziewać się odpowiedzi na przesłane zapytania. To rozwiązanie ma zapobiegać nieporozumieniom, zwłaszcza tym wynikającym z długiego oczekiwania na decyzje administracyjne. Oprócz tego ZUS rozwija pakiet ulg, z których seniorzy będą mogli korzystać jeszcze przed końcem 2025 roku. Znajdą się wśród nich ulgi zdrowotne, komunikacyjne, a także zwroty części kosztów zakupu leków w okresie zimowym dla osób o najniższych dochodach. Szczególnie ważna będzie ulga energetyczna, dopasowana do rodzaju źródła ogrzewania. ZUS poinformował również o rozszerzeniu ulg transportowych, tak aby więcej emerytów mogło korzystać z tańszego transportu publicznego, co ma znaczenie zwłaszcza zimą, gdy poruszanie się pieszo może być utrudnione.
Grudzień to także czas przyspieszonych wypłat świadczeń. ZUS zapewnia, że wszystkie grudniowe emerytury zostaną wypłacone szybciej niż zwykle. Świadczenia zostaną rozłożone na kilka tur, aby uniknąć przeciążenia systemu bankowego i pocztowego. Każdy emeryt otrzyma dokładną informację o terminie wypłaty oraz wszystkich przysługujących dodatków. ZUS reaguje w ten sposób na sygnały z poprzednich lat, kiedy grudniowe przelewy potrafiły się opóźniać, powodując niepotrzebny stres. W życie wchodzi również mechanizm waloryzacji progowej dla osób pobierających najniższe świadczenia. Jest to forma jednorazowego wyrównania związanego z sezonową inflacją, która od miesięcy daje się we znaki, szczególnie w sektorze żywnościowym i energetycznym. Waloryzacja ta nie wpływa na waloryzację marcową, ale ma na celu ochronę osób najbardziej narażonych na wysokie koszty zimowego utrzymania. ZUS przypomina też, jak ważna jest aktualizacja danych osobowych. Zmiana adresu, numeru telefonu czy konta bankowego powinna zostać niezwłocznie zgłoszona, aby uniknąć ewentualnych opóźnień w wypłatach. Portal elektroniczny ZUS został dodatkowo uproszczony, łatwiej tam wygenerować zaświadczenia, sprawdzić status sprawy lub skontaktować się z doradcą. Podsumowując, grudzień 2025 roku przyniesie seniorom wiele udogodnień, a niektórym również wymierne korzyści finansowe. To czas, w którym ZUS stawia na nowoczesność, usprawnienie obsługi i większą troskę o potrzeby osób starszych. Wszystkie te zmiany są elementem szerszej modernizacji całego systemu emerytalnego, który ma być bardziej przejrzysty, przewidywalny i przyjazny dla świadczeniobiorców. I na koniec, drodzy widzowie, mam dla Was pilną wiadomość. ZUS oficjalnie zatwierdził nowy dodatek do emerytury, który zacznie obowiązywać już od grudnia 2025 roku. Jeśli jeszcze o nim nie słyszeliście, koniecznie zajrzyjcie do komentarzy pod filmem, gdzie zamieściłem dla Was wszystkie szczegółowe informacje. Warto się z nimi zapoznać, bo mogą dotyczyć również Was lub Waszych bliskich. Dziękuję za uwagę i życzę Wam spokojnego, zdrowego i bezpiecznego zimowego okresu.